Witajcie kochani w kolejnych astromagicznych czytaniach kart tarota Wybierz kartę. Dziś odpowiemy na pytanie, co wasza osoba czuje do Was na ten moment. Przygotowałam dla Was karty wyroczni, które nakreślą, przepraszam, charakter czy zachowania Waszej osoby, a następnie karty tarota, które odpowiedzą na to pytanie. Czasówki do poszczególnych grup znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. Wybierzcie grupę, która Was najbardziej przyciąga i zapraszam Was na Wasze czytanie. Grupa numer jeden. Karty wyroczni, jakie wybraliście, to karty pająka z wyroczni Animal Spirit i karty byka z wyroczni astrologicznej. To czytanie będzie skierowane do tych z Was, którzy, których osoba może mieć kluczowe planety w swoim urodzeniowym horoskopie w znaku byka właśnie lub przejawia, przejawia zachowania i cechy charakteru typowe dla znaku byka, dla znaku ziemskiego. Znak byka charakteryzuje się bowiem przede wszystkim stabilnością, konsekwencją, cierpliwością, budowaniem solidnych podstaw życiowych i dbaniem o godne warunki bytowe, dbaniem o materię. Znakiem byka rządzi planeta Wenus i nadaje mu dodatkowo wiele sensualności, ale też daje rys władczy w charakterze. Odpowiada za podejście do relacji jak do trofeum, czegoś, co wzbogaca stan posiadania. Karta uzupełniająca to karta pająka, która mówi o koncentracji na pracy, na projektach, na cierpliwym budowaniu sieci powiązań i sieci układów. Podobnie jak astrologiczny byk jest kartą żywiołu ziemi i mówi o skupieniu na praktycznym, materialnym aspekcie życia. Pająk symbolizuje też kreatywność i wzbogacenie się, skupienie na aspekcie twórczym i produktywności w życiu. W negatywnych układach może oznaczać zniechęcenie, brak motywacji w działaniu, brak chęci do życia, brak takiej motywacji ogólnej. Te karty wskazują zatem na osobę, która twardo stąpa po ziemi. Jest skoncentrowana na pracy, warunkach bytowych, może na własnej firmie, na własnej działalności gospodarczej, może coś sama produkuje, może coś tworzy, może coś kreuje, może być szefem w jakiejś organizacji, chociaż energetycznie wygląda na postać, która sama jest sobie sterem i okrętem. Może być też tak, że ma takie właśnie cechy charakteru bez względu na rodzaj wykonywanego zawodu. Na pewno jest to osoba praktyczna i bardzo mocno osadzona w namacalnej rzeczywistości, niekoniecznie skłonna do wylewności w uczuciach, bardzo zmysłowa, bardzo cielesna, ale niekoniecznie o wysokim stopniu dojrzałości i ekspresji emocjonalnej. Jeżeli ta energia przypomina Wam osobę, o którą pytacie, spójrzcie, jak karty tarota odpowiedzą na pytanie, co ta osoba do Was teraz czuje. Z kart tarota wyciągnęłam dla Was dziesiątkę pucharów, Pazia kijów, odwróconą czwórkę pucharów, kapłankę, odwrócone słońce. Na spodzie talii pokazał się odwrócony król mieczy. Karta odwróconego króla mieczy w czytaniu o uczuciach nie jest szczególnie pożądaną kartą. Symbolizuje, symbolizuje bowiem chłód, pewną obsesowość i szorstkość w zachowaniach. Prawdopodobnie osoba, o którą pytacie, sprawia właśnie takie wrażenie swoimi zachowaniami. Możliwe, że w określonych sytuacjach, w komunikacji, niekoniecznie zawsze, ale bywają momenty, kiedy wydaje się być dla Was po prostu nieprzyjemna, zamknięta, niedostępna emocjonalnie. W rozkładzie pojawiła się na otwarciu dziesiątka pucharów, która jest kartą spełnienia uczuciowego i szczęścia. Obok niej pojawił się pas, paź kijów, który mówi o zainteresowaniu, ciekawości i inspiracji. Te karty zdają się wskazywać na jakąś emocjonalność, która jest powiązana z odkrywaniem i inspirowaniem się nowymi rzeczami, nowymi zdarzeniami, które wyciągają tę osobę z codziennej rutyny. O tym też mówi karta czwórki pucharów w pozycji odwróconej. Jest to karta, która mówi o pobudzeniu po okresie stagnacji, jakimś wybudzeniu z letargu, pewnego rodzaju apatii i powrót energii i zainteresowania całym światem, ludźmi i kontaktów z nimi. Karty tarota w połączeniu z kartami wyroczni mówią, że osoba, o którą pytacie, jest prawdopodobnie mocno pogrążona w swoich obowiązkach i przez to prawdopodobnie trudno dostępna emocjonalnie. Jednak wasza obecność dobrze na nią wpływa ze względu na nową energię, jaką wnosicie do życia tej osoby. To może nie być dla was jasne, bo nie okazuje emocji czy uczuć. Wydaje się być osobą bardzo dbającą o pewne pozory. Swój wizerunek w wielu przypadkach prawdopodobnie ze wzglę-, ze względu na pozycję zawodową. Karty tarota pokazują też, że ten etap w życiu dla osoby, o którą pytacie, jest pełen wyzwań z powodu niezwiązanych, z powodów niezwiązanych z wami. Pochłania jej dużo energii i ostatecznie powoduje, że momenty, kiedy was spotyka, są cenne i dają poczucie radości i spełnienia, ale tę radość przyćmiewa powrót do obowiązków, więc może nie wydawać się, że za wami nie tęskni albo się na was nie koncentruje, że za mało się angażuje. Takie mogą być wrażenia, takie mogą być odczucia. Na ten moment jednak karty pokazują, że jest zainteresowanie i są spore nadzieje co do waszej relacji ze strony tej osoby. W dużej mierze możecie być paliwem do realizowania codziennych obowiązków. Ta osoba jednak stara się nie rzucać na porywy serca. Jest bowiem metodyczna, strategiczna, nie odpala się za szybko lub jeśli nawet to się dzieje, to nie będzie tego z pewnością wylewnie pokazywać. Na pewno dajecie tej osobie dużo radości i jesteście dla niej bardzo atrakcyjni. Jeśli to początek relacji lub faza wstępnego randkowania, to ta relacja wygląda bardzo obiecująco. Jednym problemem, który tutaj się mm, potencjalnie rysuje, jest niewielka komunikacyjna dziura na temat emocji.
Może brak właśnie deklaracji, która Was stresuje. To dla Was grupa numer jeden może po prostu być powodem frustracji i wątpliwości. Jednak po stronie tej osoby nie widać niezdecydowania czy braku emocjonalności. Ta osoba wie, co robi i jest to zgodne z własnym sumieniem, jest nastawiona i pozytywnie, i potencjalnie długofalowo. I zdecydowanie warto rozwijać tę znajomość. Dla tych, którzy są już w związku, to jest podobna informacja. Jesteście pewnego rodzaju odskocznią, odskocznią od codzienności, na pewno atrakcyjną, na pewno dającą wiele radości. Niemniej tutaj z kolei nie widać planów czy głębi uczuć. Poza dziesiątką kielichów, która będąc kartą małych arkan, może wskazywać na okresowy stan. To jest tak, jakby karty starały się powiedzieć, że ta osoba czuje do Was wiele sympatii, słabości, dobrze się rozumiecie i macie bardzo dobre porozumienie, ale tak długo jak spotkania mają charakter rozrywkowy. Nie ma wyraźnych sygnałów, że to na stałe, dobrze rozwinięte uczucie, które będzie się rozwijać, pogłębiać i dawać jeszcze więcej satysfakcji. Być może praca, która angażuje tę osobę, nie pozwala na skoncentrowanie się na uczuciach, na znalezienie na to przestrzeni. Może to jednak oznaczać, że ta osoba nie jest w tej chwili otwarta na poważniejszą relację i mimo uczucia atrakcyjności i sympatii podchodzi do tej relacji z ostrożnością i dystansem. To wszystko, co dla Was na dziś przygotowałam grupą numer jeden. Dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze i zapraszam Was na kolejne czytania. Grupa numer dwa. Wasze karty wyroczni to karta ostrygi z wyroczni Animal Spirit i karta żywiołu powietrza z wyroczni astrologicznej. Możliwe, że osoba, o którą pytacie, ma znak zodiaku lub jakieś istotne planety w znakach powietrznych, jak bliźnięta, waga i wodnik. Ten żywioł charakteryzuje osoby o otwartym umyśle, nierzadko uzdolnione intelektualnie, lubiące pracę umysłową i umysłowe rozrywki. To osoba ciekawa świata, stawiająca na obiektywność, dyskutant, który z chęcią podważy każdą tezę, by dojść do prawdy, albo by po prostu sobie pogadać. Kontaktowość z otoczeniem ma niemałe znaczenie dla tej osoby, a także ruch, nowość, ekspresja i ekstrawertyzm. Co ciekawe, ta charakterystyka zderzyła się z wodną kartą wyroczni ostrygą. Woda to żywioł emocji, które w energiach z przewagą lub wpływem powietrznych znaków zodiaku nie są szczególnie kultywowane, chyba że jako przedmiot interesującej dyskusji lub analizy porównawczej. To nie znaczy, że takie osoby nie mają uczuć, ale mają skłonność do racjonalizacji lub mieszania odczuć z myślami. Karta ostrygi mówi też o sekretach, o zamknięciu w sobie, o skrytości i tajemnicach, więc bardzo możliwe, że wasza osoba akurat O uczuciach mówić nie lubi, przynajmniej nie o swoich. Ta osoba może mieć w zachowaniach w stosunku do Was tendencję bagatelizacji, w negatywnych przypadkach manipa- manipulacji, przepraszam, dystansowania się do problemów, jeśli takie są w relacji, i braku otwartości i ekspresji własnych uczuć. Jeżeli ta energia rezonuje Wam z osobą, o którą pytacie, spójrzmy na karty tarota, jakie dla Was wyciągnęłam w odpowiedzi na pytanie, co ta osoba do Was obecnie czuje. Wasze karty tarota to odwrócona siódemka buław, szóstka buław, odwrócony świat, odwrócona siódemka denarów, piątka buław. Na spodzie talii odwrócony diabeł. Na pierwszy rzut oka, co nie dziwi mnie ze względu na wcześniejsze karty wyroczni, widać przede wszystkim w tej grupie, że ta osoba nieszczególnie jest zorientowana na emocje czy uczucia. Nie ma tutaj żadnych pucharów, jest dużo działania. To też jest znamienne dla żywiołu powietrza, zderzenia, interakcje. Widać tutaj jakiś cień konfliktu, może sprzecznych dążeń lub trudności, które być może miały miejsce wcześniej w tej relacji lub w życiu tej osoby. Ta osoba wywalczyła sobie w tym pewną pozycję, ale nadal nie zamknęła tej sytuacji i widać, że jeszcze długo nie zamknie. Jeżeli pytacie o osobę, która jest z kimś obecnie w związku, to jest tutaj informacja, że to jeszcze potrwa i nie widać w kartach energii zmiany w najbliższej przyszłości. Może też być tak, że wokół waszej osoby po prostu dużo się dzieje i ma ona powodzenie w towarzystwie i też nie stroni od kontaktów z innymi ludźmi. Nie spodziewałabym się tutaj jakiejś deklaracji. Karta spodu talii mówi o wyjściu z toksycznych sytuacji, o porzuceniu starego sposobu myślenia, skostniałych, niezdrowych schematów zachowań, a także wyjścia z uzależnień czy zależności od czegoś lub kogoś. Z jakiegoś powodu, patrząc na te karty, mam wrażenie, że osoby, które wybrały tę grupę, są w pozycji walczącej o uwagę tej osoby. Ale z kart przebija się jakaś energia oderwania, niechęć do zatrzymania się w miejscu albo przynajmniej w jakimś związku. Z jednej strony karta diabła pokazuje tutaj też wyjście ze starych uzależniających, ograniczających sytuacji, a z drugiej karta w centralnej pozycji układu pokazuje, że pewien cykl nie może się domknąć lub sprawa została nierozwiązana. Jeśli byliście z tą osobą w relacji, w związku, który się skończył, lub była jakaś awantura, w wyniku której postanowiliście się rozejść, to karty znowu nie mówią tyle o uczuciach, co o energii, w jakiej ta osoba jest względem waszej relacji. I to jest energia wyjścia z konfliktu i niechęci do podejmowania walki i unikania sytuacji, która powoduje ciągnięcie tego konfliktu, ale jednocześnie ma świadomość, że coś zostało przerwane, ale niekoniecznie skończone. Możliwe, że w tej grupie znajdują się też osoby, które w relacji pozostają, ale mają przerwę, ciche dni albo jakąś separację z powodu tego, że nie mogą się po prostu dogadać.
Widać też tutaj jakąś frustrację, jaką pokazuje siódemka monet w pozycji odwróconej. Przeciągająca się w czasie nierozwiązana sprawa, która powoduje nawroty konfliktu interesów. Na pytanie, co ta osoba teraz do Was czuje, chce się odpowiedzieć, patrząc na te karty, że jest zmęczona i trochę unika kontaktu, odracza pewne sprawy, odsuwa się. Niekoniecznie od Was, ale od czegoś, co Was wyraźnie dzieli i z czym nie możecie dojść do porozumienia. I też w jakiś sposób tego konfliktu zakończyć. Mam przypuszczenie, że ta osoba może też podchodzić do kwestii między Wami z pozycji ego, kogoś, kto walczy o rację, o kontrolę nad całą sytuacją, kto chce postawić na swoim i ta osoba w unikaniu czy odsuwaniu, odsuwaniu się widzi jedynie rozwiązanie, które daje jej poczucie kontroli i poczucie ogarnięcia konfliktu i też jakiejś formy wygranej walki. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś, grupą numer dwa. Dziękuję za polubienia, komentarze i subskrypcje i zapraszam Was na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer trzy. Karty wyroczni, które wybraliście, to karta kwadratury z wyroczni astrologicznej i karta Szopa z wyroczni Animal Spirit. Karta kwadratury mówi tutaj o sytuacjach, które są dla Was pewnego rodzaju wyzwaniem. W kontekście pytania o osobę, której uczuć jesteście ciekawi, mówi ona albo o tym, że ta osoba zachowuje się względem Was, jakby ta relacja, kontakt, związek był dla niej pewnego rodzaju obciążeniem, albo w życiu tej osoby są inne obciążające, trudne sytuacje, które mają wpływ na Waszą relację. Kwadratura pokazuje pewnego rodzaju schody, które musimy pokonać, góry, które potrzebujemy zdobyć. Omijając je, jesteśmy nieszczęśliwi, ale w trakcie pokonywania ich musimy się trochę namęczyć. Jednak po osiągnięciu takiego szczytu patrzymy z dumą na to, co udało nam się osiągnąć i jest to jakiś kolejny element rozwoju osobowości, rozwoju duchowego. Osoba, o którą pytacie, prawdopodobnie ma w sobie determinację i prawdopodobnie szuka takich wyzwań w życiu, a przynajmniej ich nie omija. Dodatkową kartą wyroczni jest karta Szopa, która również wskazuje na pewien aspekt rywalizacji, twórczą ekspresję, ale też na pracę nad czymś w spokoju, w ciszy, z dala od obserwacji innych ludzi. To trochę cicha woda, robi swoje, wykłada karty ostatnia, potrafi zaskakiwać i nie chce podążać za głównym nurtem. Jeżeli ta energia wydaje się Wam opisywać osobę, o którą pytacie, spójrzmy, jakie uczucia ta osoba ma wobec Ciebie. Z kart tarota wyciągnęłam dla Was odwróconą dwójkę kielichów, odwróconą dziewiątkę buław, odwróconą wieżę, sprawiedliwość i odwrócony as kielichów.
Na spodzie talii pojawił się odwrócony mag. Tutaj widzę trudną energię i w zestawieniu z portretem waszej osoby, jaki nakreśliły karty wyroczni, muszę powiedzieć, że na pierwszy rzut oka widać tutaj dwie rzeczy. Jakieś rozstanie to pierwsza rzecz i druga, prawdopodobnie z osobą o trudnym, nieprzejednanym charakterze. Zacznijmy od tego, gdzie jesteście. Po rozpadzie, który zostawia was w konsternacji lub w trakcie tego rozpadu, którego się obawiacie, próbujecie uniknąć, mimo że coś ewidentnie nie działa i nie wiecie, jak się za to zabrać dalej. Kochani, karta wieży w pozycji odwróconej mówi o unikaniu demolki za wszelką cenę lub odetchnięciu z ulgą, że udało się do niej nie doprowadzić. Tylko że na spodzie talii pokazał się odwrócony mag, który nie ma wizji, nie ma planu, nie ma pomysłu i nie ma narzędzi, żeby działać, i to oznacza, że osoba, o którą pytacie, niekoniecznie widzi możliwość kontynuowania tej relacji. To tak jakby pożar został ugaszony, ale wiele zostało stracone i miejsce po pożarze na ten moment nie nadaje się na stawianie nowych fundamentów. Pojawiły się w waszym rozkładzie karty uczuciowe i obie są w pozycji odwróconej. Jest to dwójka pucharów, która mówi o niedopasowaniu lub, lub rozstaniach właśnie, o niezgodności charakterów. Natomiast as pucharów mówi, może mówić też o uczuciu, które mogą być nieodwzajemnione, że w kimś te uczucia zgasły, wypaliły się. Energia, w jakiej jest wasza osoba, to energia, w której ktoś nie chce już o coś walczyć, bo nie czuje motywacji. Niby spór jest załagodzony, jest karta sprawiedliwość, wszystko już zostało ustalone, tak jak powinno być, jakie, jak ma być, ale nie ma tutaj uczucia triumfu czy zadowolenia. Z kart bije niechęć i brak motywacji. Nawiązując do kart wyroczni, ta osoba może podeszła do waszej relacji ambicjonalnie, ale obecnie przestała czuć chęć, by piąć się pod górę. Nie czuje się na siłach, nie czuje, że wie, po co to robi. Jeżeli rozstania tutaj nie było, prawdopodobnie jesteście w sytuacji, gdzie być może po kłótniach, wymianach zdań nie wiecie, co dalej robić. Ta osoba też nie wie. To jest główne przesłanie, przesłanie waszego czytania. Widać tutaj pewnego rodzaju wypalenie, ale jednocześnie też uczuć, które może nigdy nie osiągnęły statusu poważnego, regularnego związku. Może coś nie mogło ruszyć z miejsca i powodowało frustrację przez różnice, jakie są lub były między wami. W takiej sytuacji widać tu na pewno zniechęcenie i zatrzymanie w, w rozwoju uczucia, niemoc i brak wizji przyszłości. Jeżeli jesteście osobą, która w tej relacji jednak te uczucia jeszcze ma, karty pokazują problem na poziomie realizacji związku w praktyce i na pewno warto zastanowić się, czego sami w tej relacji oczekujecie i czy to jest możliwe do osiągnięcia z temperamentem i stylem życia waszej osoby. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś, grupo numer trzy. Dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze i zapraszam Was na kolejne czytania.